Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na dzisiejszej lekcji matematyki, na której przedstawię Ci sposób, w jaki mnożyć pisemnie, czy też potocznie mówimy na to też często mnożeniem w słupku. Dobrze, mam tutaj do wymnożenia takie oto dwa zadania A i B. Standardowo zaczynamy od lewej strony, od zadania A i mam do wymnożenia jak gdyby dwie pary liczb. Tak więc zaczynam od zapisania sobie tych wartości w tak zwanym słupku. Może zacznę od tego miejsca, powiedzmy. I pierwszą z wartości jest to wartość 321, tak więc przepisuję ją w jednej linijce, a następna wartość do wymnożenia to jest wartość 275, tak więc piszę ją pod spodem z wyrównaniem do prawej. Tutaj są akurat dwie liczby trzycyfrowe, tak więc jak gdyby to nam się fajnie tutaj składa, że one będą po prostu wyrównane, tak? Mają tą samą długość, tak więc tu nie ma większego problemu, muszą być wyrównane do prawej strony, tak więc zgadza się. Dobrze, zaznaczamy sobie, że jest to mnożenie, tak więc symbol kropeczki, razy, albo jak niektórzy wolą stosować taki symbol. Dobrze, wstawiamy sobie tutaj linię podkreślenia, podkreślamy sobie ten słupek, użyję tutaj linijki, żeby wszystko było ładnie i równo. Dobrze, w tym miejscu podkreślimy sobie to i możemy przejść do mnożenia. I w jaki sposób odbywa się mnożenie? No, mnożenie jest troszkę specyficzne, jest troszkę inne względem dodawania i odejmowania, które pewnie już poznawaliście wcześniej. Też nagrałem kurs o dodawaniu i mnożeniu, lekcje, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to na pewno znajdziecie je na moim kanale. Ale tak jak w dodawaniu i odejmowaniu zajmowaliśmy się za każdym razem parą liczb i je analizowaliśmy po kolei, od prawej do lewej, tak tutaj zasada jest troszeczkę inna. Skupiamy się tylko na dolnym rzędzie na sam początek, na dolnym rzędzie liczbie, tak? Na tej drugiej liczbie, na tym dolnym rzędzie. I jeszcze dodatkowo skupiamy się na pierwszej liczbie tylko od prawej strony, czyli tak naprawdę na piątce na sam początek. I tą piątkę bierzemy i przemnażamy ją razy wszystko, co znajduje się do góry, tak? Czyli jak gdyby, może zaznaczę tutaj na chwilę czerwonym i za chwilę to usunę. Czyli przemnażamy to po kolei przez wartość 1, która znajduje się do góry, później przez wartość 2 i później 5 jeszcze przez wartość 3. Do końca, tak? Też od prawej, ale do końca, razy ten drugi rząd. Dobrze, no to zacznijmy zgodnie z tym, co powiedziałem. Najpierw mnożymy, że 5 razy to, co znajduje się do góry. 5 razy 1 daje nam oczywiście wartość 5, tak więc ją tutaj stawiamy. Przechodzimy do następnej liczby, która znajduje się po lewej stronie. Jest to wartość 2. 5 razy 2, bardzo łatwo pomnożyć, daje nam wartość 10. 10 nie mieści się na jednym rzędzie cyfr, musimy przenieść jedynkę o jedno miejsce dalej, a tutaj zapisujemy oczywiście samo 0. Tak, 10, a tu 1. Możemy sobie zapisać je małe do góry, aby nie zapomnieć. Teraz dokonujemy kolejnego mnożenia, czyli razy ostatnią cyfrę. 5 razy 3 daje nam oczywiście 15, ale nie zapominamy o tej jedynce, która znajduje się jeszcze do góry.
Więc łącznie daje nam to wartość wynik 16. Szóstkę zapisujemy tutaj, jedynka wędruje dalej, czyli jedynkę tak naprawdę spisujemy tutaj. Mamy jak gdyby pierwszy wynik 1605, ale to jeszcze nie jest wynik całego mnożenia. To jest jak gdyby 1/3 kroków, które musimy tutaj wykonać. Kroków wykonujemy tyle, ile jest liczby, ile jest cyfr w liczbie pod spodem, tak? Czyli w tym drugim rzędzie, jak gdyby w tej drugiej kolumnie tutaj. Dobrze, tak więc będziemy musieli wykonać jeszcze dwa takie mnożenia dla pozostałych cyfr, tak? Bo na razie tylko omówiliśmy piąteczkę. Dobrze, za każdym takim krokiem warto pamiętać o tym, aby te wartości pomocnicze tutaj do góry sobie po prostu skreślać, wymazywać, ponieważ możliwe, że będziemy potrzebowali tego miejsca do góry tutaj przy kolejnym mnożeniu. Tak więc po takim kroku kasuję sobie te pomocnicze jedynki, które znajdowały się do góry i przechodzę do kolejnego kroku. Kolejnym krokiem, jak gdyby, może zaznaczę tutaj na kolor, będzie zabranie kolejnej cyfry z rzędu. Teraz skupimy się na wartości 7. I tą siódemkę musimy analogicznie przemnożyć wszystko od prawej strony, przez wszystko od prawej strony. A więc najpierw siódemkę mnożymy razy 1 i uwaga, tą siódemkę zapisujemy równo pod cyfrą, przez którą mnożymy, tak? Czyli skoro mnożymy przez siódemkę, to wynik tego mnożenia zaczynamy pisać od siódemki. Tutaj jest pominięcie jak gdyby jednej wartości, ponieważ tutaj będzie znajdowało się za każdym razem tak naprawdę 0. Więc jeżeli nie jesteście w stanie tego zapamiętać, tak naprawdę od razu z automatu można tutaj wpisywać tak naprawdę 0. To jest teoretycznie 0, które znajdowałoby się za siódemką, tak? Tutaj dokonujemy tak naprawdę mnożenia 70 razy to, co znajduje się do góry, tak? Ta piątka już nas nie interesuje, więc to 0 znajduje się właśnie, pochodzi od tego zera. Tylko tego tutaj po prostu nie piszemy, mówię to tak na marginesie. Najczęściej tego zera tutaj też się nie stosuje, nie jest to błąd, ale jeżeli pamiętamy o przesunięciu, to po prostu tą kratkę zostawiamy pustą albo sobie zaznaczamy. Dobrze, wiemy już, że ta siódemka z mnożenia, 7 razy 1, musi powędrować w to miejsce. Tak więc ją tutaj wpisujemy. Przechodzimy do kolejnej pary liczb i mamy do wymnożenia 7 razy 2. Daje nam to wartość oczywiście 14. Czwórka wędruje o jedno miejsce w lewo, a jedynka musi przejść do następnego mnożenia jak gdyby. I czyli tą jedynkę sobie zapisujemy jako pomocniczą o w tym miejscu, nad trójką, tak? O jedno dalej. No i ostatnia para liczb do wymnożenia, 7 razy 3, daje nam to oczywiście wartość 21, ale pamiętamy tutaj, że wpisaliśmy jeszcze małą jedynkę, którą mieliśmy zapamiętać. Tak więc z wartości 21 robi nam się wartość 22. Tą jedynkę jak gdyby tylko dodajemy. Tak więc będzie to wartość 20. Tutaj znajdzie się dwójka, jak gdyby kolejna dwójka przechodzi dalej i tą dwójeczkę należy spisać o w to miejsce tutaj.
Do przodu. Dobrze. Następnie zajmujemy się ostatnią parą z liczb. Ja sobie to podkreślę na jeszcze inny kolor, powiedzmy na niebieski. Znaczy zajmujemy się ostatnią z cyfr tak naprawdę, czyli dwójką. I tą dwójkę też przemnażamy razy wszystko, co znajduje się do góry. Najpierw 2 razy 1, teraz już zostawiamy tutaj jak gdyby dwa puste miejsca na dwa zera, tak? Albo te zera sobie piszemy. I wynik 2 razy 1 zapisujemy pod spodem pod dwójką, równo pod dwójką. 2 razy 1 to jest 2. Przechodzimy do kolejnej. 2 razy 2 to jest oczywiście 4. Czwórkę zapisujemy o jedno miejsce w lewo. I 2 razy 3, o tu zapomniałem skasować, to jest właśnie ten błąd, o którym należy pamiętać za każdym razem. Kiedy skończyliśmy jeden krok, to te pomocnicze jedynki do góry sobie kasujemy, tak aby teraz jak gdyby mieć czyste miejsce, tak? Bo teraz mnożymy 2 razy 3, ale tam nie ma żadnej jedynki. I 2 razy 3 daje nam oczywiście wartość 6. I tą szóstkę sobie tutaj spisujemy. Dobrze, i to jeszcze nie jest koniec oczywiście, bo uzyskaliśmy tutaj jakieś trzy różne liczby, natomiast wynik mnożenia musi wyjść oczywiście 1. Dlatego tutaj stosujemy jeszcze raz podkreślenie tej całej kolumny liczb. Podkreślamy sobie to kreską właśnie do końca i robimy tutaj tak naprawdę dodawanie, więc wstawiam tutaj symbol dodawania, aby wiedzieć, co tutaj robimy, nie zapominamy o tym i zaczynamy sumowanie. Tu znajdują się tak naprawdę dwa zera, których nie widzimy, dlatego 5 to jest ta sama cyfra 5. 0 plus 7 to jest oczywiście 7, 0 jest nieznaczące w dodawaniu. Następnie mamy 6 plus 4 plus 2. Daje nam to oczywiście 10 plus 2, 12. Dwójkę piszemy tutaj, natomiast jedynka przechodzi krok dalej. Możemy sobie malutką jedynkę tutaj zapisać jako pomocniczą. I teraz mamy do sumowania 4 plus 2 to jest 6, plus 1 to jest 7, ale jest jeszcze jedynka, czyli jest to 8. Tutaj piszemy cyfrę 8 i ostatnia para liczb do sumowania jest to 2 plus 6. No bardzo łatwo tutaj dodać, jest to oczywiście wartość 8. I w taki też sposób otrzymaliśmy wynik pierwszego mnożenia, który należy tutaj podstawić teraz do wzoru. Ja tego nie będę robił, bo mi się tutaj to nie zmieści, ale to jest nasz ostateczny wynik naszego mnożenia. Dobrze, przejdźmy teraz do drugiego przykładu oznaczonego tutaj jako podpunkt B. Mamy tutaj nieco większą liczbę, ale spokojnie, zasada będzie taka sama, nic tutaj nie będzie trudniejszego. Z tym wyjątkiem, że na początek polecał Wam bym zastanowić się, która z tych liczb jest większa. Większa pod takim kątem, która posiada więcej cyfr wewnątrz siebie, tak? Jeżeli posiadają tyle samo cyfr, jak tutaj w pierwszym przykładzie, specjalnie tego nie mówiłem, nie ma to większego znaczenia, jak zapiszemy te liczby pod spodem. Natomiast jeżeli tutaj mamy jedną liczbę większą od drugiej pod względem ilości cyfr, jeszcze raz przypominam, tutaj mamy łącznie 3, tu mamy 4 cyfry w tej liczbie. No to ta jest większa pod względem ilości cyfr, ta po prawej.
Warto wtedy zastosować coś takiego, co wynika jak gdyby z możliwości przemienności mnożenia, tak? Jak gdyby mnożenie jest przemienne, czyli nieważne, czy wymnożymy tą cyfrę razy tą, czy na odwrót, czy tą razy tą, nieważne jaki to będzie zapis. Tak samo jak dodawanie jest przemienne, tak samo mnożenie jest przemienne, tylko odejmowanie z tych, które poznaliśmy do tej pory, nie jest przemienne, no i dzielenie też nie jest, ale mnożenie jest. Tak więc ja polecałbym zawsze, aby w tym dolnym rzędzie, kiedy tworzymy sobie słupek, znajdowała się liczba, która posiada mniej cyfr. Wynika to z tego, że wyjdzie nam tutaj tyle liczb do sumowania, ile posiada ten dolny rząd cyfr, jak gdyby. On tutaj posiadał 3 cyfry i zobaczcie, że analogicznie do tego uzyskaliśmy rząd trzech liczb do sumowania, tak? To wynika właśnie z tego, że tyle liczb znajdowało się tutaj na dole, bo tyle kroków wykonywaliśmy. Nieważne, ile tutaj liczb znajdowałoby się do góry, i tak byłyby zawsze trzy liczby do sumowania, nawet jeżeli tutaj stałaby sama jedynka. Więc warto mniejszą cyfr, jak gdyby liczbę składającą się z mniejszej ilości cyfr postawić sobie na dole, bo jeżeli tutaj postawilibyśmy tą drugą liczbę 1045, to takiej wartości do sumowania byśmy mieli 4. Natomiast jeżeli postawię sobie 235, to takiej wartości będę miał do sumowania tylko 3. Będzie troszeczkę łatwiej. Tak więc ja większą liczbę od razu zapisuję sobie do góry i to będzie wartość 1045, a tą mniejszą, składającą się z mniejszej ilości cyfr, na dole. Pamiętam o tym wyrównaniu do prawej, tak? Tu jest margines do prawej jak gdyby. Czyli 2 tutaj, 3 tutaj, a piątkę wpisuję w to miejsce. I jest wyrównane do prawej, to jest bardzo ważne. To, co z tym robimy, jest to mnożenie, tak więc stawiam tutaj symbol mnożenia, może teraz przez kropeczkę i podkreślam sobie to linijką, podkreślam sobie w taki sposób. Dobrze. I zaczynam mnożenie znowuż od pierwszej liczby z prawej strony, ale tej znajdującej się na dole. Czyli mnożę 5 razy to, wszystko, co znajduje się do góry. 5 razy 5 jest to oczywiście 25. Piątkę stawiamy tutaj, a tutaj nam tak wyjątkowo dwójka przechodzi, tak? Nie zawsze to będzie jedynka w przypadku mnożenia. Mogą to być większe cyfry. Przechodzę do kolejnego mnożenia. 5 razy 4 jest to oczywiście 20, ale pamiętamy o dwójce, która znajduje się do góry. Więc łącznie daje nam to 22. Jedna dwójka wędruje tutaj, a druga wędruje jako pomocnicza w to miejsce. Następnie mnożę 5 razy 0. Wszystko razy 0 daje nam 0, ale przy takim mnożeniu, gdzie jako mnożenie wychodzi nam 0, nie zapominamy o tej wartości pomocniczej. Jej nie mnożymy, tylko tą wartość pomocniczą zawsze dodajemy na końcu. Więc 5 razy 0 daje nam 0, ale do tego zera jeszcze trzeba dodać dwójkę, bo to jest dodawanie. Więc tutaj w wyniku na dole tak naprawdę zapisujemy dwójkę, tak? Pomimo że z 5 razy 0 wyszło nam 0. Przypominam, to jest bardzo ważne.
Dobrze. I ostatnie mnożenie razy parę liczb 5 i 1. 5 razy 1 daje nam wartość 5, stawiam ją na pierwszym miejscu. No i muszę wykonać analogicznie jeszcze dwa takie kroki dla wartości 3 i 2. Pamiętam tylko wcześniej o tym, aby skasować sobie te wartości pomocnicze, bo będzie nam się myliło. Tak? A to miejsce nam się jeszcze przyda. Przechodzimy do kolejnej liczby, którą jest tutaj cyfra 3. 3 mnożymy razy 5, daje nam to wynik oczywiście 15. Pamiętamy o tym przesunięciu. Teraz piątkę wstawiamy tutaj, a jedynkę pomocniczą wstawiamy tutaj, na czwórkę. 3 mnożymy razy 4, daje nam to oczywiście wynik 12, ale pamiętamy jeszcze o tej jedynce, która znajdowała się do góry, którą dodajemy. Czyli jest to razem 13, trójkę stawiamy tutaj, a jedynka wędruje o miejsce dalej, czyli w to miejsce. 3 mnożymy razy 0, tu jest podobny przykład, gdzie 3 razy 0 daje nam oczywiście 0, wszystko razy 0 daje nam 0. Tak więc 0, ale musimy dodać jeszcze jedynkę, czyli tak naprawdę ostatecznie daje nam to jedynkę i jedynkę zapisujemy w to miejsce, tak? Zawsze posuwamy się w lewo. 3 razy 1, tu już bardzo prosto, daje nam to wartość 3, to ta sama cyfra, więc trójkę stawiamy po prostu tutaj. I przechodzimy do ostatniej cyfry, którą musimy wymnożyć, jest to wartość 2, 2 razy 5, bardzo łatwo. No, wcześniej sobie kasujemy te wartości pomocnicze znowuż, ponieważ to nam się przyda, będzie nam się myliło. 5 razy 2 daje nam wartość 10, tak jak powiedziałem, 0 znajduje się tutaj, natomiast jedynka wędruje jako pomocnicza. 2 razy 4 daje nam 8, ale pamiętamy o dodaniu jedynki, daje nam to wartość 9, dziewiątkę zapisujemy o jedno miejsce dalej. Pamiętamy też wcześniej o tym przesunięciu, tak? Tu dwa razy, a tutaj jeden raz. Teraz mnożymy przez kolejną cyfrę, przez czwórkę już mnożyliśmy, teraz przez 0. 2 razy 0 daje nam oczywiście 0, nic nie było do góry, więc stawiamy tutaj bardzo prosto 0. 2 razy 1, bardzo łatwo wymnożyć, jest to ta sama cyfra, czyli 2. Wstawiamy tutaj dwójkę. No i pozostaje nam co? Sumować wszystkie te trzy liczby, które uzyskaliśmy, również w kolumnie, również w słupku. Odkreślamy sobie to poziomą kreską i przechodzimy do dodawania. 5 plus nic plus nic daje nam oczywiście wartość 5, zapisujemy ją na dole. 5 plus 2 daje nam oczywiście wartość 7, zapisujemy na dole. 3 plus 2 daje nam oczywiście wartość 5, zapisujemy. 5 plus 1, może będzie łatwiej zacząć od dziewiątki, bo 9 plus 1 fajnie nam się dopełnia, jest to 10, plus jeszcze dodać piątkę, jest to 15. 15 się nie mieści, więc rozbijamy na dwie cyfry, piątka wędruje tutaj, a jedynka jako mała pomocnicza w to miejsce. Przechodzimy do kolejnego sumowania, 3 plus 0 to tylko 3, ale jeszcze jedynka to jest 4. Dobrze, i na końcu mamy jedną, jedyną cyfrę, która się tu znajduje, więc jest to 2.
I więc tą dwójkę po prostu przepisujemy, nic nie musimy dodawać. Dobrze, i w taki sposób otrzymaliśmy drugi wynik mnożenia między sobą jak gdyby liczby trzycyfrowej razy liczbę czterocyfrową, z zastosowaniem jak gdyby tego, powiedziałbym, triku, że mniejsza z tych liczb pod względem cyfr znajduje się na dole, tak? W dolnym jak gdyby rzędzie, ponieważ wtedy musimy dokonać mniejszą ilość operacji dodawania, tak? Tu jest mniejsza ilość dodawania. Jeżeli tutaj na dole stałaby liczba czterocyfrowa, to musielibyśmy dodać ze sobą cztery cyfry. No a jest to dłuższe, więc nie ma sensu tak robić. Wiemy, że mnożenie jest przemienne, więc możemy takie coś zastosować. Dobrze, w tej lekcji na temat mnożenia pisemnego to byłoby już wszystko. Ja bardzo serdecznie dziękuję Ci za uwagę w dzisiejszej lekcji. Jeżeli się podobało, to liczę standardowo na oceny oraz komentarze tego materiału oraz subskrypcję mojego kanału. Cześć i do usłyszenia w trakcie kolejnych lekcji na moim kanale.